Witam wszystkich. Oto mój nowy album bindowany metodą Hidden Hinge. Album jest dla dziewczynki 12-letniej i jest składakiem z kilku kolekcji. Taką główną, dominującą jest kolekcja Simple Stories Carpe Diem. Potem jest Studio Light Flower Delight. Papiery z Aldiego oraz tagi są zrobione z kolekcji Piątek Trzynastego Mała dziewczynka. Dodatkowo dodatki powycinałam z takiego kitu z Actiona. Taki kit do robienia kartek. No, ale ponieważ nie miałam dodatków z głównych papierów, więc kombinowałam. Album ma wymiary 16 na 16, takie maleństwo. Wiązany na wstążkę. Cztery główne strony. Każda strona dodatkowo ma matę. Grzbiet ma 5 cm. Tu mamy breloczek montowany na ćwieku. Chwost, babeczka z masy Fimo, donut. Z tyłu gładki, nic nie ma. Jeszcze się nie podpisuję. Tutaj również mamy ćwiek. Właśnie te elementy z kitu, takie kwiatki, wstążka, kwiatuszki przyklejone. Celowo nie robiłam tego tutaj akurat na podniesieniu, żeby niepotrzebnie dziewczyna nie zahaczyła, ma dziewczyna energię. No i otwieramy. To jeszcze jest kawałek serwetki papierowej. I otwieramy i jest tak. Pierwsza strona na okładce to jest kieszeń. Kieszeń jest wykończona tutaj dziurkaczem brzegowym do Pecraftu. Tutaj elementy widać, będzie to się przewijało w tym albumie, Glossy Accent są pociągnięte, nie wiem, czy to widać. I tutaj jest kieszeń z matą. Mata jest na 4 zdjęcia, 9 na 13. Cały album mieści około 50 takich zdjęć. Dodatkowo jeszcze parę miejsc jest na takie malutkie zdjęcia. Także całkiem sporo. Tutaj mamy taki malutki tag. Kwiatki z dziurkacza z Biedronki. Pieczątka. Kryształki, tu jest jeszcze półperełki z Nuvo. I tutaj mamy miejsce na notatkę z mikrokieszonką.
To jest taka strona na magnes. Otwieramy strzałeczkę, podnosimy i tutaj mamy chmurkę, pod którą możemy też wsunąć zdjęcie. Jest tusz wydystresowanym. Tu jest strzałeczka, też można wsunąć zdjęcie. Tutaj mamy również dwie takie wsuwane, dwa wsuwane elementy do wsunięcia. Zamykamy. Teraz otwieramy to na bok. I tutaj mamy matę taką luźną. Serwetka przyklejona. I tutaj mamy kieszonkę z serwetki. Notaga. Taki jest tak. Wsuwamy. I teraz otwieramy to jeszcze na dół. Oj, zaszalałam. Dobrze, magnes trzyma. I tutaj mamy kieszonkę. Napis Love podniesiony na piankach. I to jest właśnie akurat strona z tego kitu z Actiona. Tutaj mamy również taki proporczyk z ptaszkiem i z elementami właśnie znowu. Polakierowany jest, półperełki. Usuniemy. Od góry jest mata. Mata mieści 4 zdjęcia. Wszystkie maty wyglądają tak samo, są gładkie, tylko mają element taki kolorystyczny, odróżniający. Kolejna strona. I tutaj muszę niestety poprawić, dlatego że ten świderek od kwiatka mi niestety się odciskuje i muszę go usunąć. Tutaj mamy taki tag ozdobny z ptaszkiem i również glossy akcent. Podnosimy. Tutaj mamy flaminga, pod którego można wsunąć też jakąś notatkę. Napis Let's Smile Today. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie i możemy wsunąć sobie to zdjęcie. Dużo jest takich elementów, gdzie można wsunąć zdjęcie, ponieważ dziewczyna nie bardzo miała koncepcji na ten album, żeby jej tutaj nie ograniczać, żeby mogła w razie czego sobie te zdjęcia zmienić. Dodam jej maty po prostu czarne i będzie sobie te maty wsuwała ze zdjęciem, a w razie czego po prostu wymieni tylko maty, gdy zmieni pomysł na zastosowanie tego albumu. Tutaj jest element taki do wsunięcia właśnie. Tu można też jeszcze podpisać. Również pociągnięte glossy akcentem tutaj jest. I jest taka karteczka na notatki. Hello, today. I tutaj notes.
Tutaj jest pieczątka, balonik zrobiony z pieczątki. A nie, przepraszam, to nie jest pieczątka, napis jest tylko pieczątką, też oczywiście z pociągniętym glossy akcentem. I to całość jest wydystresowana. Tutaj również mamy glossy akcent. Sznureczek przyklejony. Pod balonika możemy wsunąć zdjęcie. Całość troszkę podniesiona. Kolejna strona. Również mata. Tym razem z żółtym kółeczkiem. Na 4 zdjęcia. Tutaj jest taki element wypieczątkowany Home is where your pet is i to jest taka fajna pieczątka, która nawiązuje do pieska tej dziewczyny. On się będzie tutaj przewijał troszeczkę. Napis. Półperełka, kwiatek. I tu można wsunąć sobie zdjęcie oczywiście. A tu znowu jest glossy akcent w kilku miejscach. Kolejna strona, taka bardziej ozdobna. Tutaj mamy otwierane na strzałeczce. Napis fajnie jest podniesiony na piankach. Tutaj ten element również podniesiony na piankach dziewczyna. Ćwik trzyma tutaj stronę, żeby ćwiki się nie łączyły. I takie tagi mamy. Just for you. Też jest glossy akcent, jak widać. Tutaj jest koralik. I z tyłu można zrobić opis. Oraz drugi tag z rowerem, Be Happy. I również można zrobić opis. Otwieramy. Tu jest kieszeń. Tutaj jest miejsce na matę. I tutaj możemy sobie w tą kieszonkę schować. Serduszko podniesione na piance. Jest glossy akcent, znowu napis live. A ta karteczka ma również elementy pociągnięte nuwo. No widać, niektóre są z brokatem. I napis hello, można sobie zrobić notatkę. Zamykamy. Kolejna strona to jest belly band. Kwiatek, glossy akcent. Kartka z kotwicą. Bardzo się ten element właśnie spodobał. On się w paru miejscach przewija. I też oczywiście glossy akcent, nuwo. A tu z boku dodatkowa mata. Również na 4 zdjęcia. Ta mata jest na zdjęcia 9 na 13, natomiast te duże maty są na 10 na 15. Tu jest na tej macie jeszcze taki drobny element z embossingiem na gorąco, ale taka pierwsza próba jeszcze na prostownicy do <laughs> włosów, więc tak nie do końca mi się to podoba. Wkładamy.
I kolejna strona. Taka prosta, tylko elementy glossy akcent i tutaj kropelki znowu. Napis create. I tutaj możemy wsunąć znowu zdjęcie. Tutaj maty nie wyciągnęliśmy, wyciągamy. Kolejna strona taka na strzałeczkę. Tutaj mamy taga, za którego możemy też wsunąć zdjęcie albo jakąś notatkę. Strzałeczkę otwieramy. Wstążeczkę można podnieść. I teraz tutaj mamy takiego mikrotaga, pod którego też można wsunąć zdjęcie. Tu jest pieczątka, okularki, Nuvo. Napis So Happy. Tutaj mamy takie też fajne elementy z tego kitu. Taki klips niby trzymający. Pociągnięty glossy akcentem i serduszka również, pieczątka. Natomiast tutaj mamy taga. Napis Be Happy, pod którego możemy sobie wsunąć zdjęcie. I również pod ten proporczyk możemy sobie wsunąć zdjęcie. I teraz otwieramy to jeszcze do góry. Tutaj mamy dwie maty. Takie malutkie właśnie maty, no takie no, karteczki ozdobne. Jedna, Best Day Ever. I druga z balonikami. Remember This. I tutaj mamy fajną pieczątkę You Are Perfect. To mi się bardzo podoba. Pismem takim kaligraficznym. Kwiatuszek podniesiony. To jest oczywiście wydistresowane. I tu możemy sobie wsunąć znowu karteczkę albo zdjęcie małe. I tutaj kolejne takie miejsce, gdzie możemy wsunąć sobie zdjęcie albo karteczkę. No, zbliżamy się do końca. Tutaj mamy strzałeczkę, pieczątkę z Glossy Accent i z Nuvo. Tutaj widać. Strzałeczka podnosząca, trzymająca i mamy do podniesienia takie karteczki, na które możemy sobie albo nakleić zdjęcie, albo jakieś notatki przykleić, bilecik, pamiątkę jakąś małą. I na samym końcu jest pieczątka, to jest rowerek, to jest pieczątka z Actiona, pokolorowana kredkami akwarelowymi. Taki piesek fajny w koszyku, w okularach. Podobny zresztą do psa, którego ma ta dziewczyna. I pieczątka, która już tam wcześniej była, Home is where your pet is. I tu jest takie nawiązanie, gdyby myśl tego pieska.
To niestety zauważyłam, że mi haczy, niestety ta dziewczyna haczy mi z tymi karteczkami. Będzie trzeba coś wymyślić. Czy po prostu jak się rusza albumem, to gdzieś tutaj haczy. I tu mamy właśnie też dziewczynę z pieczątki. Tutaj mamy glossy akcent, podniesiony napis Live Every Moment. Tutaj mamy tak. Znowu z miejscem na opis. Kolejna mata. Również glossy akcent. I tutaj mamy kotwicę i takie fajne właśnie kropy z glossy akcent. Znaczy glossy akcent nie, to jest Nuvo. Perełki Nuvo. Kotwica, która właśnie była wcześniej. I to już jest w zasadzie koniec. Tutaj jest okładka. Nie podpisana jeszcze. Szukam pomysłu. To było wszystko. Napiszcie mi proszę, jak Wam się podoba ten album. Chętnie przyjmę uwagi, również te konstruktywne, nie, złe. <laughs> Złe, jeśli można powiedzieć, że są złe. No fajna zabawa, bardzo mi się podobała praca przy tym albumie, zwłaszcza że poprzedniego albumu nie mogłam ozdobić, bo miał być ozdobiony przez właścicielkę przyszłą. No a ten miałam ozdobić, więc mogłam się wyżyć. Jest bardzo kolorowy, wesoły. Wydaje mi się, że takiej nastolatki idealnie. No i mówię pojemny dosyć, bo 50 zdjęć to już jest coś. Napiszcie proszę, co o tym myślicie i jak Wam się moja praca podoba. Dzięki, do następnego razu, do usłyszenia.